Hej! Właśnie przygotowuję sobie stanowisko tutaj, bo chciałam dla Was nagrać filmik o marce BIKOR. Nie jest to oczywiście filmik sponsorowany, bo kosmetyki kupiłam za swoje pieniądze, ale czuję się w obowiązku <laughs> nagrać ten film. Ostatnio widzę na YouTubie dosyć sporo filmików, gdzie gdzieś ten kosmetyki typu ziemia egipska się przewijają. I widzę, że dziewczyny bardzo nieumiejętnie go nakładają, jakby nie potrafią wydobyć całego potencjału tego produktu, a ten produkt jest fantastyczny. I myślę, że przy okazji tego, że będę sobie wykonywała swój taki letni makijaż, to pomyślałam, że pokażę Wam, jak wydobyć cały potencjał z kultowego już produktu, jakim jest ziemia egipska marki BIKOR. Ja ten produkt kocham i ostatnio w ulubieńcach powiedziałam Wam, że użyłam jakieś 4-5 lat i tak się zastanowiłam, jak montowałam, mówię, jakie 4-5? Przecież ja pierwszą ziemię egipską, nie mam już tego egzemplarza, wiadomo, dostałam od mojego męża pod choinkę w 2011 roku. Więc to 13 lat, ja od 13 lat używam ziemi egipskiej i od 13 lat ją kocham. Oczywiście, że to jest tak, że czasami używam ją częściej, czasami rzadziej. Chociaż powiem Wam, że od właśnie 4-5 to używam jej codziennie. Dlaczego pamiętam tą datę? Ja dostałam ziemię egipską w prezencie pod choinkę, wtedy od mojego chłopaka i podczas tej samej Wigilii został on moim narzeczonym, a teraz jest moim mężem. Więc jakby ten prezent tak utkwił mi w pamięci, że dlatego ta data 2011 rok, Wigilia, no zostanie chyba już ze mną, nawet nie chyba, na pewno, na zawsze. <coughs> I myślę, że to moje 13-letnie doświadczenie coś będzie mogło wnieść do Waszego <laughs> życia, jeśli chodzi o używanie ziemi egipskiej. Pokazuję Wam dwa opakowania, dlatego że ja dwa opakowania mam. Była jakaś promocja i sobie kiedyś dokupiłam, patrząc, że denkuję, ale widzicie, to denkowanie, no to jeszcze z pół roku poużywam. Ten też gdzieś tam w torebce miałam, więc też gdzieś zaczęłam. Oprócz tych dwóch pudrów ziem egipskich, mam też dwa róże marki BIKOR. Czekajcie, żebym wam lusterkami nie świeciła. W kolorku 7 i w kolorku 4. Marzy mi się w kolorze numer 1, ale niestety jest cały czas na przedsprzedaży i chociaż wiem, że podobno ma wrócić. Tak jak kiedyś zadzwoniłam do firmy i zapytałam o ten róż w kolorze 1, to pani powiedziała, że wróci, ale kiedy? Nie wie.
I ostatnią rzeczą, którą mam z tej firmy, jest pędzel, bo kiedyś właśnie w zestawie jakimś taniej kupiłam puder i pędzel w takiej podróżnej formie. Bardzo go lubię i tego dzisiaj będę używać. Oprócz tego do makijażu, no wiadomo, że całego makijażu nie wykonam, chociaż będę starała się wykonać jak najwięcej właśnie ziemią egipską, żeby Wam pokazać tą uniwersalność tego produktu. Ale użyjemy oprócz tego korektor pod oczy, tusz do rzęs, kredkę do brwi i błyszczyk. I to będzie wszystko. Cały makijaż wykonamy w ten sposób. Także zaczynamy. Jeśli mowa o ziemi egipskiej, czekajcie, wezmę, o, tą używane akurat, to naprawdę ona może zastąpić Wam podkład, bronzer, cień do powiek, konturówkę, także super uniwersalny produkt. Ale kluczem do sukcesu przy używaniu jest to, żeby być super skąpym przy nakładaniu. Nie można po nim jeździć i nakładać, bo na pewno zrobicie sobie plamy, marchewkowe, brzydkie plamy. Trzeba być hiper oszczędnym. Także pokażę Wam, jak macie pędzelek, to nie musi być dedykowany, może być każdy fajny taki pędzelek, troszkę zbity do pudru. Robicie tak. Widzicie? Już jest nałożony produkt. Tylko dotknęłam. Można sobie nawet nadmiar delikatnie ściągnąć i delikatnie, delikatnie, okrężnymi ruchami wcieracie ten produkt w skórę. Ja na twarzy nie mam nic oprócz kremu. Miałam sobie korektor. Dobra, korektor nałożymy za chwilę. Znowu dotknęłam i znowu delikatnie, delikatnie i wpracowujemy. Wpracowuję sobie w całą twarz. Pięknie rozświetla, daje takie satynowe wykończenie, ładnie ożywia koloryt. I zobaczcie, ja już teraz nie dokładam, tylko pracuję tym, co mam. Minimalną ilością, nie pocieram, nie jeżdżę kółek, tylko dotknęłam i taką ilością nakładam na całą twarz. I to będzie wyglądało ślicznie. Znowu, jak już sobie porozcierałam, jedno dotknięcie i dokładamy. Ślicznie to wygląda, naprawdę twarz wygląda tak zdrowo, tak promiennie. Spróbujcie, ale mówię, bądźcie skąpi. Nie trzeba dużo. Jeśli chodzi o podkład, to ja już bym więcej nie nakładała. Nałożę sobie jeszcze rozetrę, ale już tym, co mam na pędzlu, na szyję, bo widzicie, szyję mam jasną, ja w ogóle mam jaśniejszą szyję, bo mi się Jakoś nigdy szyja nie chce opalić, a dekolt tutaj, tak jak pada słońce, to dosyć solidnie. Chociaż teraz nie jestem jakoś bardzo opalona. No ale jest lato, więc siłą rzeczy wychodzi się na słońce. Dobra, pokażę Wam teraz, jak konturuję. Znowu niewielka ilość, jedna, dwa stempelki, można nawet odcisnąć nadmiar. I jedziemy sobie takie trójeczki. Zobaczcie, tu i tu. Na razie nie dokładam, rozcieram cały czas to, co mam. Pyk, jedno dotknięcie i tutaj sobie. Tu nie zrobimy sobie takiego stricte konturowania, wiecie, takiego szarego, graficznego, tylko raczej to jest takie, jakby byście się konturowali opalaniem. Tak jak was słońce muśnie, jak wyglądacie po 2 tygodniach urlopu, takie wypoczęte, takie świeże, to taki efekt uzyskacie właśnie ziemią egipską. I moim zdaniem kluczem do sukcesu tego produktu jest to, żeby dołożyć kolejne warstwy, a nie nawalić raz, a dużo. Rozpracować, malutko rozpracować, rozcierać. Bawcie się tym makijażem, a nie róbcie sobie plamy od razu. Zobaczcie, jak ta skóra już wygląda inaczej. Od razu się wygląda, jakby się miało wakacje, jakby człowiek był wypoczęty, wyspany i nie wygląda na zmęczonego. Piękny puder. Trochę na czubek nosa. Dobra, dołożę sobie odrobinę korektora, ale to już chyba tak poza konkursem, bo jednak, wiecie, ja jestem młodą mamą, ja mam malutkie dziecko i ja sińców pod oczami się nie pozbędę jeszcze przez kilka lat. Wezmę sobie inne lusterko i tylko sobie tutaj troszeczkę palcem rozdymię, żeby wyglądać na bardziej wypoczętą. Ale już ten bronzer robi robotę, nie? Pięknie to wygląda. Jestem z powrotem, nałożyłam sobie korektor pod oczy, ale dosłownie dwie kropelki. I pędzel, czy wzięłam? Wzięłam. Pędzlem do cieni, takim puchatym. Minimalną ilość, strzepujemy nadmiar i zrobimy sobie teraz cieniowanie oka. Czekajcie, jakieś lusterko inne, bo wolę większe. I dosłownie robię tak załamanie i tutaj na powiekę. I tak sobie też rozcieram. Pamiętajcie, ten produkt uwielbia być wpracowywany. Jego piękno wydobywa się dopiero wtedy, kiedy naprawdę go wpracujecie, kiedy go... O, ja sobie tak nawet delikatnie do nosa jadę. Cyk.
Widzicie? I tutaj sobie oko trochę wyciągniemy. Dotknę i też delikatnie u dołu. Zobaczcie już, jak inaczej wygląda buzia. Mogłam w sumie pomalować połowę buzi i Wam pokazać. Ale to i tak widzicie efekt. I to jest wszystko cały czas tylko ziemia egipska. Zobaczcie, tu nie trzeba żadnych umiejętności. Jadę jak miotłą. Pach. Tu sobie wyciągam, nawet nie dokładam. Dół. Bach. Jest. Jest makijaż. Ach, nie wzięłam. A może wzięłam? Wzięłam. Mały, skośny pędzelek, bo chciałam Wam pokazać, <laughs> jak używam go jako konturówki. Nakładam na ten pędzelek <laughs> i na usta. Delikatnie powiększam sobie usta, ale wygląda to super naturalnie. A usta są większe. I mamy konturówkę, więc takie pełne się robią. Mam nadzieję, że to widać, chociaż no wiecie, też nie nakładam dużo. Ja też często nakładam, że jak już mam konturówkę, to żeby utrwalić ją. O, mam kontur i jeszcze odrobinę wezmę ten pędzel. To sobie rozdymię do wnętrza ust, żeby taki kolor mieć. To jest taki monochromatyczny, aż jak ładnie to wygląda, naprawdę. Jednym produktem kilka ruchów pędzlem i makijaż zrobiony. I tak naprawdę mogłabym teraz wytuszować rzęsy i już to wszystko wygląda bardzo ładnie, ale ja lubię róż do policzku, więc róż do policzku sobie dołożymy. Tak jak Wam mówiłam, mam dwa. I mam 4 i 7. Chyba dzisiaj ta siódemka taka świeża. Nie wzięłam innego pędzla, więc... <laughs> I to samo, co w przypadku ziemi egipskiej. Dotykam i to, co mam, nakładam sobie jako róż. Odrobinę. Pięknie. To jest taki świeży rumieniec. Trochę za dużo nałożyłam. Minimalnie.
Widzicie? Pięknie. Świeżo. Nadmiar zawsze na dłoni, żeby nie było plam. I rozcieramy. Zobaczcie, jaki efekt. Jak to ładnie wygląda. Uwielbiam. Pokażę Wam teraz z bliska, jak to wygląda. Znaczy, to nie jest idealny letni makijaż. Nawet można byłoby sobie... A spróbujmy, tak sobie teraz pomyślałam, tylko żeby ostrość mi złapało na mnie. Czy można sobie taką lekką kreseczkę zrobić tym bronzerem? Taką delikatną tutaj. No można. Super. Tak wiecie, żeby tylko sobie tak zagęścić. O. Tym samym pędzelkiem, co usta konturowałam. Ale czad. Tak jeszcze nie używałam. Ale super to wygląda. Pokażę Wam z bliska, ale nie wiem, czy to będzie tak widoczne. I tak się prezentuje. Bez podkładu, tylko z ziemią egipską. I tutaj nie ma plam, nie ma. I wiecie, to jest takie satynowe, no naprawdę ładnie to wygląda. Słuchajcie, wykończę makijaż, czyli nałożę sobie jeszcze tusz do rzęs. Delikatnie sobie brwi zrobię mazakiem, gdzieś tutaj ubytki dołożę i nałożę błyszczyk i do Was wrócę. I mamy to, wykończyłam makijaż, czyli nałożyłam odrobinę tuszu, błyszczyk i słuchajcie, dołożyłam jeszcze odrobinę tego drugiego różu, bo on ma delikatne właściwości rozświetlające, taki jest, no taki lekko różowawy, więc żeby ten polik był mimo wszystko taki trochę miał więcej błysku, bo ja tak ostatnio lubię. Pokażę Wam bliżej. I tak się prezentuje makijaż praktycznie w całości wykonany ziemią egipską. I wygląda to pięknie, wygląda to świeżo, wygląda to naturalnie, tak jak wygląda opalenizna. Więc ja kocham, uwielbiam, używam i latem cenię sobie jeszcze bardziej. Także jeżeli nie używałyście albo macie gdzieś i leży Wam nieużywane, uważacie, że zrobiło Wam to krzywdę i zrobiło Wam plamy, to wyciągnijcie i spróbujcie jeszcze raz. Dajcie drugą szansę temu produktowi, bo uważam, że warto. Co prawda, tak jak mówię, nieumiejętne nałożenie zrobi krzywdę, ale umiar we wszystkim. Umiar, a przede wszystkim w makijażu letnim. Zachowajcie umiar i korzystajcie z tego dobrodziejstwa naszego polskiego, z którego możemy być dumni, bo to jest naprawdę świetny produkt. No zobaczcie, jednym produktem możecie sobie zabrać tylko to, tusz, błyszczyk No ja akurat korektor pod oczy zawsze muszę mieć, bo tak mam. I coś do brwi. I w malutką kosmetyczkę się zapakujecie. Tu nawet lusterko jest, słuchajcie, więc nic więcej Wam nie potrzeba. No i pędzel. <laughs> Ale zrobicie tym oczy, zrobicie tym usta, zrobicie tym kontur, brązowienie, zrobicie tym nawet podkład <laughs> cieniuteńką warstwą, więc nie ma nad czym się zastanawiać. Spróbujcie, nie pożałujecie. Tak jak mówię, jedyne osoby, dla których ja nie rekomenduję używania tego, chociaż może i one by znalazły zastosowanie, ale nie miałam okazji próbować, to takie albinoskie <laughs> typy urody, czyli takie białe włosy, chłodna, biała cera. To nie wiem, czy będzie to wyglądało dobrze, ale mogę się mylić. A całej reszcie myślę, że to jest najbardziej uniwersalny produkt, dla którego większość z nas znajdzie zastosowanie. Także dajcie znać, czy używałyście, czy próbowałyście, czy znacie, używacie, a może wasze mamy albo babcie, bo ten produkt już ma ze 30 lat na rynku, więc myślę, że w niejednym domu on gości, pewnie jeszcze gdzieś w czeluściach. Nawet jeżeli wy nie używacie, to zapytajcie mamy, bo może gdzieś jeszcze w szafce ma. Dobra, kochani, kończę i mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i że ten makijaż Wam się podoba. Taki prosty, jednym produktem. No, prawie jednym. <laughs> Ale tuszu do rzęs nie zastąpi, choćby się starał. Także kończę. Buziaki, trzymajcie się i do następnego.